Chcesz sprawić, żeby kobieta całkowicie się w tobie zakochała tylko za pomocą słów? To usiądź wygodnie i dobrze słuchaj, bo to, co ci teraz powiem, może na zawsze zmienić sposób, w jaki z nimi rozmawiasz. To nie chodzi o bycie ładnym chłopakiem, powtarzanie wyuczonych fraz czy granie w jakieś gierki. Chodzi o to, żeby zrozumieć, jak działa kobieca głowa i serce. I tak, są takie zdania, które, jeśli powiesz je w odpowiedni sposób, z pewnością siebie i odrobiną prawdy, poruszają ją głęboko. Sprawiają, że zatrzyma się, spojrzy na ciebie inaczej i zacznie czuć coś mocniejszego, coś bardziej intymnego. To jak odblokowanie części jej mózgu, która łączy emocje z pragnieniem. I wiesz co? Nie musisz być przystojniakiem ani mieć milionów na koncie. Wystarczy, że będziesz wiedział, co powiedzieć. I jak to powiedzieć. No to lecimy, bo te trzy frazy mają moc, której nawet sobie nie wyobrażasz. A ja opowiem ci o nich tak, jakby była twoją najlepszą przyjaciółką, która podaje ci gotowe wskazówki. Fraza 1. Wiesz, kiedy poznajesz kobietę i choć nie jest najpiękniejsza na świecie ani nie zrobiła nic wyjątkowego, to i tak nie możesz przestać o niej myśleć? Tak jakby coś w niej cię przyciągało, sprawiało, że myślisz o niej, gdy prowadzisz samochód, bierzesz prysznic albo próbujesz zasnąć, a nawet nie potrafisz wyjaśnić dlaczego. To właśnie to tajemnicze uczucie, które wydobędziesz za pomocą magicznej frazy. Jest w tobie coś, czego jeszcze nie rozumiem, ale nie mogę przestać o tym myśleć. Ta fraza, kolego, ma niesamowitą moc, bo trafia prosto w jedną z największych emocjonalnych słabości kobiety. Pragnienie, by być widzianą w wyjątkowy sposób. Nie być tylko kolejną w tłumie. Kiedy to powiesz, mówisz bez słów, że jest wyjątkowa, że ma w sobie coś więcej, czego jeszcze próbujesz zrozumieć, i to ją kompletnie intryguje. Zaczyna się zastanawiać, co on we mnie zobaczył. Dlaczego akurat ja? A kiedy kobieta zaczyna tak o tobie myśleć, z mieszanką ciekawości, emocji i wątpliwości, mój drogi, już jest zaangażowana. Ale uwaga, nie mów tego jak wyuczoną kwestię z kiepskiego serialu. Musisz powiedzieć to tak, jakbyś naprawdę to czuł. Spojrzyj jej głęboko w oczy, z lekką ciekawością i wrażliwością, rozumiesz? Jakbyś naprawdę próbował ją zrozumieć. Głos może trochę opaść, jakbyś się otwierał. W tym momencie dotykasz jej emocjonalnej strony, tej, którą niewielu facetów potrafi dosięgnąć. I uwierz mi, kiedy kobieta poczuje, że widzisz w niej coś, czego nawet ona sama nie rozumie, Zaczyna patrzeć na ciebie zupełnie inaczej. Będzie o tobie myśleć, pamiętać tę frazę, czuć, że z tobą jest inaczej. I wtedy zaczyna się to połączenie, o którym marzy wielu, ale tylko nieliczni potrafią je stworzyć. Fraza 2. Teraz trzymaj się, bo ta fraza rozpuszcza serce każdej kobiety, a nie brzmi przy tym wymuszenie. Uwielbiam, jak potrafisz sprawić, że nawet najprostsze rzeczy wydają się wyjątkowe. Stary, to czyste złoto. Wiesz dlaczego? Bo zamiast chwalić tylko wygląd, ciało czy coś oczywistego, ta fraza pokazuje, że widzisz coś więcej. Mówisz w kilku słowach, że ma wyjątkowy sposób, by nawet najgłupsze chwile, jak bezsensowna rozmowa, przypadkowy śmiech czy spacer, uczynić niezapomnianymi. I kobiety, mój przyjacielu, kobiety przywiązują się do detali. Cenią tych, którzy zauważają te drobiazgi. Kiedy powiesz tę frazę, zwłaszcza po lekkim, miłym momencie, na przykład po wspólnym śmiechu czy dzieleniu się czymś prostym, tworzysz bardzo silne emocjonalne połączenie. Ona czuje, że z tobą nie musi się starać, by być zauważona, bo już zwracasz uwagę na to, co naprawdę ważne. I to działa na nią głęboko, bo zaczyna rozumieć, że bycie z tobą jest inne, jest komfortowe, jest przyjemne. Stajesz się tym facetem, którego chce mieć przy sobie w prostych chwilach życia, nie tylko w wielkich momentach. Więc wiesz co? Poczekaj na ten spokojny, naturalny moment, kiedy będzie sobą w 100%. I powiedz to szczerze, patrząc na nią z tym lekko głupkowatym uśmiechem, jakbyś po prostu cieszył się, że jesteś tam z nią. To jest ta chwila, kiedy poczuje to ciepło w sercu i pomyśli: kurczę, ten facet jest naprawdę inny. Zdańcie 3. Teraz trzymaj się, bo to ostatnie zdanie, mój przyjacielu, to wisienka na torcie. To takie, które nie tylko dotyka jej serca, ale zostaje w głowie na dni. To zdanie brzmi: gdybym mógł zamrozić chwilę, to byłoby teraz, z tobą. Już samo to zdanie daje ciarki, prawda? Wyobraź sobie, co to z nią robi. To zdanie ma ogromną moc emocjonalną, bo przekazuje coś, co każda kobieta chce poczuć, że ta chwila z tobą jest tak wyjątkowa, tak lekka, tak przyjemna, że zasługuje, by trwać wiecznie. Kiedy to mówisz, przemieniasz zwykłą sytuację, uśmiech, rozmowę, spojrzenie, w coś głębokiego. Mówisz bez przesady, że bycie z nią sprawia, że chcesz zatrzymać czas. I słuchaj, zwróć uwagę. Gdy mówisz, że chciałbyś zamrozić tę chwilę, uruchamiasz w jej umyśle potężny mechanizm zwany emocjonalnym kotwiczeniem. To znaczy, że za każdym razem, gdy przypomni sobie tę chwilę, jej mózg automatycznie połączy to dobre uczucie z tobą. I zgadnij co? To czyni cię niezapomnianym. Dosłownie. Ale sekret tkwi w tym, jak to mówisz, okej?
Nie może brzmieć wyuczone. Poczekaj na intymny, lekki, spokojny moment. Może po przyjemnym śmiechu, po wygodnej ciszy, gdy spojrzenia się spotykają bez pośpiechu. Wtedy spójrz na nią tym wzrokiem, który mówi wszystko bez słów i powiedz: gdybym mógł zamrozić chwilę, to byłoby teraz, z tobą. Mów prosto z serca, jakby to była myśl, która właśnie wymknęła się z ust bez planu. To tworzy niesamowite połączenie. Ona poczuje, że tam jest prawda, emocja, obecność. A kobieta, kiedy czuje, że mężczyzna jest przy niej w 100%, że ceni tę chwilę bardziej niż cokolwiek innego na świecie, wtedy się poddaje. Angażuje się, bo rozumie, bez potrzeby długiego myślenia, że z tobą to nie jest zwykła historia, to coś innego. Coś, co chce czuć znowu. I znowu. I znowu. Patrz. Te zdania to nie tylko ładne słowa rzucone na wiatr, nie. Działają, bo sięgają prosto do tego, co kobieta czuje głęboko, w swoim sercu. To nie po to, by manipulować czy oszukiwać. W żadnym wypadku. To o komunikacji szczerej, z prawdziwą intencją, pokazaniu, że jesteś tam, obecny, zainteresowany w wyjątkowy sposób. A teraz powiedz mi jedno. Które z tych trzech zdań wypróbujesz najpierw? Chcę zobaczyć, jak rozkwitasz. Jeśli podobał Ci się ten materiał, od razu zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek, by być na bieżąco ze wszystkim, co tu się dzieje i nie przegapić żadnej cennej wskazówki. Bardzo chcę wiedzieć w komentarzach, które z tych zdań podobało Ci się najbardziej. Albo czy używałeś czegoś podobnego, co zrobiło różnicę podczas podboju. Podziel się swoim doświadczeniem, bo tu rośniemy razem. I jeśli chcesz wejść jeszcze głębiej i otrzymywać ekskluzywne treści, jest link w opisie czekający na Ciebie. Kliknij i chodź ze mną w tę podróż, by nauczyć się wszystkiego o psychologii kobiecej, uwodzeniu i jak zdobywać prawdziwie.